Maksymilian Frąckowiak, Stowarzyszenie Pomost. Znajdujemy się w lesie pomiędzy wsiami Policko i Pszczew. W miejscu tym dwudziestego dziewiątego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku doszło do potyczki między wojskami radzieckimi i niemieckimi. W wyniku tej potyczki zginęło od kilkudziesięciu do kilkuset żołnierzy niemieckich, a także trudna do szacowania liczba osób cywilnych. Wiemy, że znajduje się tu kilka bardzo dużych masowych grobów. Od kilku lat prowadzimy poszukiwania. Jesteśmy tu dzisiaj drugi dzień i prowadzimy badania na odcinku, którego jeszcze nie przebadaliśmy.
Adam Biała, Stowarzyszenie Pomost. Prowadzimy nasze prace w lesie przy drodze Policko-Pszczew. Odnaleźliśmy od wczoraj kilka przedmiotów świadczących o tym, że bitwa rozegrała się właśnie w tym miejscu. Są to szczątki końskie, kości, a także elementy wyposażenia żołnierskiego, jak na przykład ta maska przeciwgazowa oraz ta manierka Wehrmachtu. Jak już powiedziałem, te przedmioty świadczą o tym, że ta bitwa rozegrała się w tym mniej więcej miejscu. Staramy się ustalić miejsce mogiły, w której spoczywają szczątki osób, które w tej bitwie zginęły.